Wołosate. Ostatnia wieś, która jest zamieszkała na całym południu. Jest to tak naprawdę kraniec Polski. Dalej nie ma już nic. Zaraz obok znajduje się granica z Ukrainą. Nie tak daleko, bo 80 km stąd znajdują się Węgry, 110 Rumunia. Dzicz totalna, nie ma tu praktycznie już nic. Są oczywiście wyjścia na szlak i tak dalej, ale stąd tutaj tak naprawdę kończy się już Polska. No, jak widać, właśnie jest pełno owadów, tylko nie wiadomo jakie, czy to polskie, czy to ukraińskie. Tutaj, tak jak mówiłem, kończy się wszystko, nawet internet.
Widzicie także Tarnicę, czyli najwyższy szczyt w Bieszczadach. Tylko w zaledwie w 2 godziny możecie się dostać tam właśnie z Wołosatego. Trzeba uważać jednak na duże podejścia.